Łukasz Masłowski to już legenda transferowego polowania. Podziwiany Masło ma na swoim koncie wiele transferów za darmo, które okazały się strzałami w dziesiątkę. Do tej zacnej grupy zalicza się także i darmowy Król Strzelców. Angel Rodado to największa gwiazda Wisły Kraków. Co ciekawe, zanim Hiszpan dołączył do Białej Gwiazdy, miał na stole ofertę z innego polskiego klubu. Była nim Jagiellonia Białystok, co zdradził sam piłkarz w rozmowie z serwisem Meczyki. Angel Rodado spędza już czwarty sezon przy Reymonta. Były gracz rezerw Majorki i F C Barcelony, szeregi Białej Gwiazdy zasilił latem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, odchodząc z U D Ibiza. Od tamtej pory dla krakowskiego zespołu strzelił siedemdziesiąt trzy gole i zanotował siedemnaście asyst na przestrzeni stu czternastu